Dzisiaj na szybko placuszki z jajka, banana, mąki, proszku do pieczenia, odrobiny erytrytolu. Miało być białko, ale nie mam. Już przyznam, że mam największy problem ze słodyczami, ja nie chcę codziennie wcinać batonów. Zrobię sobie placki na dzisiaj i na jutro, żebym miała takie poczucie, że jak wracam do domu, to mam coś słodkiego i to nie musi być baton. Dobra, wbijam szybko jajko. Dodaję banana. Robię z tych składników, które mam po prostu w domu. Banan. Odrobina proszku do pieczenia. Tak na oko, bo nie mam pojęcia ile. Jogurt naturalny. I do tego trochę mąki. Też na oko, bo nie mam zielonego pojęcia ile. I odrobinkę erytrytolu. Dobra, wszystko to blenderuję. I łyżką będę nakładać. Placuszki gotowe. Dodałam jeszcze skyr i borówki amerykańskie. Według Fitatu to ma około 450 kalorii i jakieś 20 gramów białka. Jest to na pewno zdrowsza opcja niż baton.